Witam serdecznie, moje żołnierzyki kochane, z tej strony Minimal, a w tym odcinku chcę wam pokazać grę czołgiem. Jesteśmy nowym klanem Hell Let Loose, polskim klanem, tworzymy społeczność, fajny vibe, fajny klimat, więc jeśli jesteś zainteresowany, lubisz grać w różne gry, nie tylko w Hell Let Loose, szukasz ludzi do grania, chcesz po prostu porozmawiać na różne tematy, wejdź, link znajdziesz w opisie tego filmu, tam znajdziesz nasz klanowy Discord, wszystkie potrzebne informacje co do naszego klanu. Śmiało, dołącz do nas. Że nie jestem jakimś specjalistą od czołgów, to gram na dziale. Przeważnie jestem na piechocie. Też chcę wam pokazać w tym odcinku, jak ważna jest komunikacja, jakie jest przydatne wsparcie. Możecie zauważyć na filmiku, że nasi koledzy z klanu ochraniają nasz czołg, dają nam info, gdzie wtedy my możemy zobaczyć sobie na mapie, gdzie są czołgi, piechota i różne garnizony i je po prostu zniszczyć. Zostawcie lajka, subskrypcję, dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej takiego kontentu. Będziemy nagrywać nie tylko z czołgu, ale też POW z piechoty, z różnych perspektyw. Będą 3 kamery, 4. Zobaczymy, jak to wyjdzie, więc zapraszam do oglądania.
Ja jestem Karol, a ty jak masz na imię? Powiesz mi? To było takie urocze.
<laughs>
To było takie urocze z twojej strony, ja pamiętam to, naprawdę.
Co? Ale co, na
Takie momenty.
Przed nami piechota.
Discordzie, czy co?
Tak.
Wal haekiem tutaj.
No.
Bo nie pamiętam tego sam.
Walcie, walcie ich, walcie ich, czekaj.
No. Siedzieliśmy chyba w trójkę, tam był Michał, ja i ty.
Jebnij tu jeszcze.
Ładuję.
Byłem pijany? Bo tak to zabrzmiało tak jakby...
Nie, bo byliśmy właśnie wtedy trzeźwi.
Smolar, wiesz, ile mi płacą reparacji wojennych na miesiąc?
Patrz, patrz na lewo.
300 denarów.
Czy nas nie obchodzą z lewej?
43 miesięcznie.
Nice.
Ale zawiało halnym.
No już po turasach jest.
Uważajcie, dużo piechoty macie koło siebie.
Dawaj następną kampanię zagraj na Very Hardzie.
Po lewej cały czas jest jakiś mam, po lewo też piechota.
Macie jakiegoś opika po lewej, panowie.
Ja próbowałem na Very Hardzie grać, ale
Zniszczyłem
Ej, satchel na
to mi nie siadało w
posterunek.
plecach, satchel na plecach!
ogóle.
Satchel?
Wychodzę.
Pawłow, chodź do nas. Pawłow jest blisko.
Zabity, schowaj się, chowaj się, Paprikson, chowaj się.
Przejechałem go, przejechałem go.
Nie, zabity, zabity, zabity.
Ja patrzę, czy nie położył.
A, no, słyszałem, że go przejechałem.
Ma, satchel, satchel leży, zdejmuję, osłaniaj.
Osłaniam.
Zdejmuję. Ping, ping, ping.
O kurwa ma.
Satchel zdjęty, satchel zdjęty. Chowaj się, uciekaj.
Dobra, cofnijcie się gdzieś na... Ja nie żyję niestety, wysadzili mnie. Cofnijcie się gdzieś do najbliższego gara.
Roger.
Macie z lewej piechoty, uciekajcie. Osłaniam.
O kurde, o kurde, o kurde.
W dupę dostaliśmy.
Atek, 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 atek.
Gdzie?
Tak, tak, szukam.
W dupę.
Zdjąłem opa, macie opa na plecach, druga rura pójdzie.
Kurewsko niedobre nowinki.
Ale satchel zdjęty.
Nawracam.
Satchel zdjęty, nagrane chociaż.
Bardzo ładnie.
Gdzie jest to ten? Gar.
Nie wiem, spierdalamy stąd.
Nie ma Papriksona. Zginął nam dowódca.
No tak, cofajcie, cofajcie. I Andrzej cofa.
Ja nie cofam, ja jadę kurwa dupą do nich.
Ale zniszczyłem im posterunek.
Tak, to prawda.
Tak, to prawda. Greyhound, Greyhound!
Dobra, stójcie. Chodźcie, naprawimy trochę. O kurwa mać!
Czekaj. No obrócę nas,
<laughs>
Ja zawału dostałem przez ciebie, chłopie.
człowieku!
Bo kapitana nam przejedziesz. Co my bez niego zrobimy? Nie dość, że major chuj, bo nie chce medali, kurwa, <laughs> dawać, to jeszcze chcesz go rozjechać. No, dworzec kolejowy przejęty.
Później pierwszy zakręt to w prawo.
A tak niebezpiecznie już trochę jest, jak my tak się wychylamy.
Roger.
No jedziemy na dupę im, nie?
Ale na szczęście mamy Pawłowa, on nam chętnie osłoni tyły.
Wasze tyłki są moim tyłkiem.
Wasze tyłki są bezpieczne.
Och tym.
Albo niebezpieczne.
Tylko wiesz, ja jestem twardy i lubię na ostro.
Nie, ja mięciutko. Tylko miętko.
Co Mark?
Jaki Mark? Demark.
O!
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 O Mark, przed nami dosłownie.
O jak...
A.
O jak co?
Wjeżdżacie na te gary, zrespili się.
Tutaj, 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 tutaj. Za lufcikiem. Staj na chwilę.
Czekaj, ja mu wyjadę z tych krzaków, żeby kurwa cokolwiek widział.
Ujebnij.
Tam zdjąłem z pleców.
Dobra, zdjęte.
Nice.
Git, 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 ok, ok, ok.
Ej, ruiny tracimy, ja pierdolę, tyle roboty.
Tracimy, tracimy. No dobrze, wjedziemy im na dworzec i może jakieś tam gary rozwalimy. Byle nie na hama.
Doduj HEK.
No mam.
Tracimy ruiny.
Przed nami atak jakiś, tak?
Rura, rura, rura.
Rura poszła.
Zabił mnie.
Tylko pytanie teraz, czy z prawej, czy...
Jebnij tę bramę.
Po prawej będziemy mogli coś mieć.
Tu mają gdzieś gara.
Po prawo nam mogą...
Patrz, patrz Papikson teraz plecy nasze.
Patrzę, patrzę.
No właśnie, patrz plecy.
A my stąd spierdalamy jak najszybciej.
Ja jestem na waszych plecach.
Jeden przejazd i...
Atak się na nas czai, to będzie po prawej za bramą. Po prawej będzie za bramą.
Na plecy wam wejdzie zaraz.
Dobra, no, no debil.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Kurwa, Jadę was, kurwy, na...
A musimy się cofnąć na jakiś bez... A, bo Puma za nami stoi, Puma za nami stoi. Andrzej.
No teraz nic nie zrobię, spierdalamy. Generalnie to dostaliśmy w gąski, więc jest duża chujnia.
Kurwa, widzę budynek. Gdzie jest ta puma? O, widzę, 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 widzę.
No, kurwa!
Widzę, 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 widzę.
Jadę do przodu.
Stop, stop, stop! Puma.
Dostała.
Poszło.
Rozjebana. Nice.
My możemy w ogóle się ruszyć, czy nie?
My możemy, będziemy jechać bardzo powoli.
Jedź tam na górę, na ten dom. Naprawimy.
Widzę, widzę ateka.
No.
Niżej, niżej.
Czekaj, ja stąd muszę uciec. Przed nami piechota wyszła.
O i to z lewej są.
Jedź tam, jedź tam, no. O kurwa.
No spokojnie.
Andrzeju, kręcimy nasz serwer, czy na czymś innym jesteś?
Za nami biegnie Estek z saczelem.
Nie, no kółeczka dwójka.
Kręcić o tej porze to już bez sensu, nie?
Kółeczka dwójka.
Obracaj działo, obracaj działo, bo
Ja to coś tak.
Kurwa, rozjebał mnie.
nas...
Jeszcze dojdę.
Jebnijcie w ścianę.
Nie ma idę pod budynek.
Powiedzcie mu.
Szybciej nie pojedziemy. Poszły granaty. Smoki.
Ty, słyszę takie... Syczy, syczy coś.
No to satchel. <laughs> Dobra, zatrzymuję się.
To już po nas. No to już po nas.
Nie mieliśmy satchela, ale mnie zajebali.
Nie damy rady tam podjechać raczej.
No nie, no nie ma szans.
MG to sobie w ogóle łoziła po naszej dupie.
Dobra, mamy heavy'kę na dole, to chodźcie.
Ty, ja jestem w tym czołgu cały czas.
No, dobrze.
No jesteś, jesteś.
No ale nic nie wskuramy.
Zostałeś sam.
Co wy robicie? Kurwa mać.
Kurwa. A te laksa.
Ty, zniszczyłem im gary.
No patrz wczoraj.
Posterunek wroga.
Trzeba podać.
Czy minimal do nas dobiegnie, czy co?
No czekaj, ja tam walczyłem i im zniszczyłem jeszcze opikę. Już się respię.
Dobra, ja liczę na to, że my przejmiemy te... Nie, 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 kurwa jednak nie ma co liczyć. Umiesz liczyć, licz na siebie.
Tu będziemy mieli taki zajebisty prześwit, oni nie będą...
Dobra, azymut 74, mamy mark czołgu na I.
Tak, czołg na Marku. To jest Tygrys, panowie.
To ja zmieniam pocisk.
Łapcie mojego marka. Widzicie go, czy nie?
Nie, tak, czekajcie. Tak, to jest...
Widzę go, widzę go.
Kurwa, co to jest?
Ten Mark.
Tak, Tygrys, Mark. Strzela.
Stój, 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 stój.
Masz wizję stąd?
Tak, znaczy, aha.
Nie mam nic.
Jak nie masz, kurwa?
Piechota tam jest, widać piechotę, oni już wiedzą generalnie o nas.
On tu mi zasłania w ogóle.
Dobra, zapierdolimy do góry i go spróbujemy wziąć trochę bardziej od dupki.
Strzela.
Dostał tygrys precyzyjką, ale stoi cały czas.
Dobra, spoko. Jedziemy. Jest, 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 tygrys stoi!
Rozwalony.
Nice!
Pięknie.
Pięknie.
Ja pierdolę, jak ta flara teraz dziwnie wygląda, kurwa, jakie to jest jasne.
Panowie.
Dobra, uwaga, jedziemy z naszą piechotą.
Dobra, wjeżdżam, mamy pola.
Czterej pancerni. A jak to szło?
Czterej pancerni.
Pancerni.
Powrócimy wiem.
To mogą przeskakiwać przez płotek, to jest przestrzał, nie?
Rudy nasz pies.
Pyknie.
Dobra, zdjęli gary? Czy to był tylko smoke? Kurwa, ten co się supply truckiem ładuje. <laughs>
Puma, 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 400 metrów. Obracaj działo. Nie, ale nie ruszaj się! Kurwa!
Chciałem się naprostować.
Dawaj puma, dawaj puma, dawaj puma.
Bardzo dużo piechoty mogą być.
APK, PK, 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 PK.
Już, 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 już. Już, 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 już.
Poszła, nice.
Poszła.
Tu macie ciężarówkę na Marku moim.
Patrykson, musisz dublować marki.
Dobra, przed nami piechota, stop. Dobra, MG ta.
Widzę, widzę, widzę. Dostała.
Ej, mam Igara tutaj, na 300 metrów.
Dobra.
Widzę.
Poszedł, nice.
Dobra, powoli podjeżdżam.
Macie ciężarówkę po lewej jeszcze do zniszczenia. Róbcie sobie punkty.
Trzymaj, trzymaj minimal tą lewą stronę, ja będę patrzył przód.
Macie piechoty dużo przed sobą, nie pchajcie się tam.
Na spokojnie.
No, ryzykownie.
Na spokojnie.
Tak, kurwa, biegnę tam do was, nie pierdolę.
Kurwa, rura.
No i nie trafił z rury. Spokojnie, już leży.
Gąski, gąski, gąski.
Dostaliście.
Ta.
Gdzie on jest?
Dobra.
Ja będę naprawiał.
Dobra, to na prawej, bo musimy kryć prawą i przód. No, rura leży. Minimal jak nie uszukasz. Dostaliśmy z czołgu z
Coś nas wali. Coś nas wali.
O, lewo, lewo bok, lewo bok.
daleko. Cofam. Czek, Patrixen, cofam, cofam, uwaga.
Zajechałem sojusznika.
Dobra, dobra, dobra.
Oni są po prawej.
Są, ale tu jakby mogą wyjść tylko przez ten krzaczek tu.
Cofajcie. Na H6.
Dobra.
G6, H6.
Możesz naprawiać dalej.
Zniszczyłem im posterunek.
Pięknie. Na blisko też mamy piechotę.
Jest, Lux wjechał. Azymut 40.
Kto tam jest?
Rura poszła z tego miejsca.
Lux.
A widzę, widzę, widzę.
Tutaj Lux wyjechał. Azymut 40.
To on nam może kurwa może nas pogilgotać po chuj co
43.
Cofaj, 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 cofaj.
najwyżej.
Precyzyjka.
Macie piechotę blisko.
Azymut na środkowym HQ wroga. Kurwa, Lux, jaki azymut, to ja pierdolę.
Gdzie ten Lux, kurwa? Ja go nie widzę.
Zaraz się wyłoni, poczekaj.
A widzę go, tam jest.
Tu jest, tu jest, tu jest. Nie, w ruchu, jest w ruchu, jest w ruchu.
Kurwa.
Na prawo jedzie minimal, na prawo jedzie.
Dobrze było spuszować prawą stronę.
Ajajaj. Jeszcze ładuj, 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 ładuj. Stoi w miejscu, debil. Dawaj go. Nice!
Dobra, dostał.
Uważajcie, macie na blisko piechotę.
No, muszę się odwrócić.
Markuję wam.
Leci tylko do tyłu.
Stąd nam mocno wychodzą.
Dobra, mamy jakieś marki czołgów przed nami, 200 metrów.
Powiel.
Kurwa, blisko.
Ja wam sprawdzę, co to.
Widzę ten czołg. Po prawej, po prawej.
Jest tygrys po prawej.
Za krzakiem.
Mierzy na nas, mierzy na nas, mierzy na nas.
Kurwa.
Cofaj, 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 cofaj.
Cofam, cofam.
On też dostał.
Pięknie.
Dobra, git.
Kurwa.
Zabiję sojusznika.
Ja wiem, no nie zdążyłem się cofnąć. Zostałem za wami, was naprawiałem.
Andrzej, cofnij tu za chałupkę.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie, nie.
Uważajcie, płot macie, płot macie.
Wyjedziemy mu na przekór. Na przekór mu wyjedziemy.
A masz działo rozłamie.
Ja i tak mu się przodem obrócę.
W lewą stronę wam osłaniam.
To wiesz, to tam chuj, nie?
Ale piechota...
Masz apeka? Ładuj go.
Wyjechał, wyjechał, wal, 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 wyjechał, wyjechał.
Kurwa.
O kur...
Ale strzeliłem, strzeliłem. Tylko się chyba odbiło.
Aaaa.
I tak dobrze poszło, panowie. Mamy rozwalone ile? Trzy posterunki.
Czołgi, cztery pojazdy.
Dobra, reszty się na dole.
Cztery pojazdy.
Czy mam zgodę, żeby wpierdolić się w tego supply trucka, który na nas jedzie?
Ajaj.
Super.
Nie, to komander, on nas lubi. Przed nami tygrys. Tygrys, tygrys, tygrys,
Stój,
Dobra, to ja
stój,
stój, stój, stój, stój.
to jutro wrzucę, nie?
stój, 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 stój. Stój, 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 stój.
Stoję, a my mamy, za nami też mamy piechotę, więc możemy iść za Satchela.
O kurwa mać, rykoszet.
Nie będziecie mieli, bo ja jestem na plecach u was.
Pięknie. Musisz.
Zajebcie tą panterę tego tygrysa.
Co?
No w dupę mu wal, no, gdzie ty walisz?
No w dupę mu waliłem, w bok w sumie.
Dobra, wychylimy się z tej strony.
Ale tutaj ten.
Piechota.
O kurwa.
To Andrzejku, jeszcze mam takie pytanko szybkie,
Mhm.
bo wiesz co, co chciałem zrobić, co tam jest taki moduł na samym dole strony zrobiony status
Kurwa.
Naprzeciwko.
serwera i chciałem, żeby był ten serwer tak jakby odwołanie do tego,
Pantera. Raz dostała, pantera.
No.
Ja nic nie widzę, kurwa.
Pantera, na pingu.
tak jakby przegląd tego serwera aktualnie, co się tam dzieje na nim.
Wal! No, no.
I
Rozjebana.
Dobra,
kurczę, tak też,
Dobra, Pantera poszła.
macie tygrysa, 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 o.
ale to już pogadamy.
Mogę ci to ogarnąć.
To.
Jakby bez problemu mogę ci to ogarnąć.
Tygrys jest, kurwa.
Za krzakami.
Jest po prawej, tygrys, po prawej, po prawej, po prawej, po prawej.
Chylimy się pomalutku.
Tygrys, tygrys.
Bo jeden z nas już pruje, nie? Andrzeju, tak z główeczką.
O, na blisko macie.
Ty działo jak kurwa, co tu się odpierdala? Czemu my się tak obracamy jak jebane?
O kurwa, tygrys na nas wyjechał.
Mamy po lewej tygrysa.
Ja pierdolę.
Ja jebie.
O nie.
Coś chyba na drodze jest.
Tam macie oznaczenia na H6 za budynkiem stoi PZ4.
Oni tu gara mają? Nie, tylko suple chyba.
No to jest suplejk, no. Nie strzelaj, bo już nas biegnie.
Jakiś supply truck. A, przejechał supply, zwykły truck.
To wyjedziemy w ogóle?
Oczywiście, że tak.
Dobra, to ja zmieniam, nie? Pociski.
Jest przed nami Panzer 4. Na torach. Uwaga, poczekaj, poczekaj, bo on ładuje. O kurwa mać. Ja cię pierdolę, stój.
Co się boisz?
Ciii.
Teraz jebnij w niego. O Boże święty, ja cię pierdolę.
Ja pierdolę.
Ty, on też debil zmisował, kurwa, traf go, dobra.
Ale ja nie.
O Boże.
Ja jeniec. Nice, <laughs> Boże, co to było, kurwa.
Mówiłem, nie bój się? No.
Nie no, stary. Jakby to był ogarnięty chłop, to by nas rozjebał, nie?
Cofajcie, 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 piechotę macie.
Ups.
Dużo piechoty.
No my jesteśmy sami.
Nie tam.
A, biegnie Satchel, wal go, wal go, Pablo.
O kurwa.
Zdjęty, chowaj się, zdjęty, chowaj się.
Ma Satchela, stój, stój, stój.
Stój, stój, stój!
Cii. No jo, satchel to jest.
Patrz na lewo. O, tu, tu, tu.
Kurwa, gibasz się na tych torach jak pierdolony Rezus.
Zabijam kogo mogę, panowie.
Dobra, zdjąłem Satchela.
Chowaj się, chowaj się, Patrykson. Cofnijcie się.
Kolejna dobra akcja.
Kurwa, na pingu jest koleś.
Coś wali do nas z prawej strony. Nie widzę, bo kurwa miota nim jak szatan, kurwa.
Ja pierdolę, ałała.
Tu macie działo ogólnie. Zaznaczam wam lekki pojazd, to jest działo.
Kurwa, czy my naprawdę chcemy się tak chować jak pizdy, czy po prostu wyjedziemy na nich?
Nie. Chowasz się jak pizda.
To jest hop.
Ale dostał.
Nie widzę jej.
Nie jestem w stanie was osłaniać.
Trzeba trochę podjechać.
Tracimy Monthala.
Działo na prawo, na prawo, na prawo, na prawo, na prawo jeszcze. Żebyś widział ten mark. Wyjeżdżam powoli.
Widzę, widzę, widzę. Dobra, a to jest rozjebana puma.
Tu jest puma, tu jest puma, tu jest puma. Tak? Ona jest rozjebana. Nie, ona obraca działo na nas, kurwa. Wyżej. Nice.
Pięknie. Dobra, zapierdalamy na ich dupę teraz.
W sumie Hadesem prawidłowo. O, widzę coś, kurwa, mać!
Gdzie, gdzie?
No nie mogę, kurwa, no!
Gdzie?
Ja pierdolę. Tam jest tygrys. Tu jest, kurwa!
Gdzie?
Jak trzęsie tym!
Tam, o. <laughs> Widzę. Widzę tygrysa.
Tu jest tygrys.
Kurwa, wyżej.
Nic mu nie zrobimy przecież.
No i chuj.
No, ja go nie widzę.
Jedź.
Jeszcze wyżej?
Dobra, zapierdalamy mu na dupę.
Nie trafisz go.
Aha, dobra.
On nas trafi.
Zwykły trak jedzie. Nie widzę tego tygrysa, panowie.
Kurwa, ale trzęsie jak w burdelu.
Pojechał. Na tych torach to jest kurwa patologia.
Piechotę macie na moim marku.
Przed nami piechota po lewej stronie krzaka.
Wy jesteście.
Leży.
Kurwa.
Panowie, nie, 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 stójcie, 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 stójcie!
Nie możemy na środka
Stójcie, stójcie, stójcie.
Tu macie czołg, czołg na Omarku, czołg na Omarku, czołg na Omarku.
kurwa. Dobra, dobra.
Gdzie jest ten Mark?
No spokojnie.
Ja go nie widzę.
Nie na spokojnie, kurwa, tylko napierdalać, panowie.
Tutaj.
Dobra, ja spadam na kawkę na razie do później.
Na razie jest pantera, dawaj APK, kurwa, tylko pal mu pod wieżę jakby.
Na razie pa.
Stój, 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 stój.
Dawaj.
Jeszcze przód, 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 przód.
Bo ja pierdolę! No.
Raz dostał.
Ja ci się nie ruszam stąd. On jest jakoś chujowo ustawiony.
Ale się jara.
Dawaj, jebiesz go na pizdę.
Obraca się na nas.
Tak.
No i chuj z tym, nie zdąży.
Brawo, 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 brawo.
Andrzej jak bojowy dzisiaj.
Fajnie, fajnie. Ale podoba mnie się ta współpraca, naprawdę. Zajebiście.
Hadesem, kurwa, żeby wszystko rozpierdalać, to jest szok. A jeszcze ten tygrys jest po prawej.
Tracimy górę, tracimy górę, panowie.
Dobra, jedziemy teraz na tego tygrysa po prawej.
Jest tam, jest tam. Tutaj.
Widzę, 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 stój, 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 stój.
No czekaj, nie, niech ci podjedzie, bo ty go nie trafisz, kurwa.
No mam dupę jego.
No dobra, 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 dobra.
Masz jego dupę?
To poczekaj, stój, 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 stój.
Widzisz?
No krzak mi zasłania, krzak mi
Czy wyjechać z krzaków?
Teraz krzak zasłania.
zasłania.
Kurwa mać. Tutaj jest.
No to o to mi chodziło cały czas.
Obraca się na nas.
Stój, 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 stój.
Czekaj, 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 nie, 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 nie. Muszę się schować
Już po nas.
Jebnie nas, jebnie nas, jebnie nas, jebnie nas.
za czymś. Muszę się za czymś schować.
Jebnie nas.
Masz na jego wizję czy nie?
Został raz.
Dostał w dupę.
Pięknie.
Wal go, wal go, wal go.
<laughs> Ja pier...
Ja pierdolę, co jest grane?
No i bajka.
Ci do nas strzela.
Pantera tygrys.
Ja śmieję.
A to Hadesem, nie? My to <laughs> Co się tu dzieje?
Zwątpiłem w tego HDS-a, kurwa.
9 pojazdów mamy już.
Brawo, brawo. Panowie, aha, to Arta, dobra. Arta.
Dobra, zapierdolimy w ten punkt.
GG.
Działo prosto i...
Dobra, wal HEK-ami te budynki, kurwa.
Prostuj działo, prostuj działo, prostuj działo.
Poczekajcie chwilę, poczekajcie na piechotę, naprawdę. Szkoda was.
Lewo, działo, lewo. Tu jest na budynku. No w ruinie.
Jest, jest, jest. O kurwa, ile piechoty!
O.
Przed nami, ile piechoty przed nami.
Zniszczyłem garnizon.
Essa.
Ale to na chybił trafił.
Jebnij tutaj. Satchel do nas idzie. Dobra, nawet.
O, rozdany. Uciekajcie, uciekajcie.
No to tam nas wali.
Nas jebło.
Z HQ nowy pojazd.
Tak. Panzer 4.
No, teraz po nas, no.
A.
Cześć, pa, giniemy.
Ale było zajebiście, tak czy inaczej.